Cafe Piosenka, Cafe Piosenka. To było i nikt nie zrozumie, kto tego nie przeżył. Gdy dusił Zagierka, mdły klimat Warszawy, konserwy manierka z plecakiem wyprawy, pociągiem do Ustrzyk i dalej do Czarnej, pod lasem nierzadko widziało się sarnę. Tu dzika przyroda gardziła systemem, tu człowiek oddychał wolnością jak tlenem. Siadaliśmy z gitarami na ganku, żeby grać, żeby śpiewać ballady. Nie dla forsy, nie dla sławy, dla tej jednej dobrej sprawy, żeby nas usłyszały Bieszczady. W domu wynajętym od wujka kolegi, pośród ikon świętych niedrogie noclegi, na stalowym blacie, kuchni z fajerkami, chleb przypiekaliśmy, w szafce stał dżem z malin, whisky, papierosy z peweksu zabony. Wtedy to rarytas, jak skarb wyceniony. Gdy nocą coś wyło, szły dziarek motylki, pewności nie było, czy duchy, czy wilki. Siadaliśmy z gitarami na ganku, żeby grać, żeby śpiewać ballady. Nie dla forsy, nie dla sławy, dla tej jednej dobrej sprawy, żeby nas usłyszały Bieszczady. Tubylcy nieufni i milkli co chwilę, weseli studenci, lecz obcy i tyle. Tu wojna po wojnie plon łun wciąż zbierała i bunkrów podziemnych sieć była niemała. Te wsie opuszczone, cerkwie, synagogi, dzieły połoniny, partyzanckie drogi. Szumi las bukowy, na zboczach rozsiany, mchy trawy porosty zabliźniają rany. Siadaliśmy z gitarami na ganku, żeby grać, żeby śpiewać ballady. Nie dla forsy, nie dla sławy, dla tej jednej dobrej sprawy, żeby nas usłyszały Bieszczady. Czasem siadam samotnie z gitarą, żeby grać, żeby nucić ballady. Tęsknoty zabrzmi nuta, jest nadzieja mgłą zasnuta, że może mnie słyszą Bieszczady. Że może mnie słyszą Bieszczady. Że może mnie słyszą Bieszczady. A dzisiaj gościem Cafe Piosenka będzie Halina Frąckowiak. Cafe Piosenka, Cafe Piosenka.
Kiedyś był taki festiwal młodych talentów w Szczecinie.
Tak.
Jesteś jego laureatką.
Tak, w sześćdziesiątym trzecim roku. Pierwszy był w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, a więc było nas wybranych dwadzieścia osób, bo to były złote dziesiątki.
Może, może wymienię niektóre z tych osób.
Niektóre.
Czesław Niemen, Krzysztof Klenczon, Tadeusz Nalepa, Wojciech Gąsowski, no, Mira Kubasińska.
Tak.
No, ja mam Zdzisława Sośnicka.
Zdzisława Sośnicka, Kasia Sobczyk, Karin Stanek, Helena Majdaniec.
No, po prostu mam takie wrażenie, że ten festiwal ukształtował naszą polską muzykę na długie lata.
Znaczy, to, co jest rzeczywiście taką ogromną wartością, że na długie lata i one są wciąż jakby aktualne propozycje z tamtych lat.
No właśnie o tym mówię. No. Właśnie o tym mówię, że to są wykonawcy, którzy śpiewali evergreeny, którzy są do dzisiaj no, autorami czy wykonawcami także największych przebojów.
To prawda, no niestety większości już nie ma z tych osób, których można byłoby się cieszyć jeszcze nowymi, prawda, utworami, które wykomponowali, choćby tak jak Czesław Niemen, który miał taki, takie bogactwo swojej twórczości.
Ale muzyka została. Ale wróćmy jeszcze do sześćdziesiątych lat. To dla mnie wtedy to był taki tygiel tej polskiej piosenki. Co tydzień powstawał przebój, który to dzisiaj jest przebojem. Wtedy powstawały też zespoły. Też w wielu zespołach występowałaś wtedy.
No tak, bo po pierwsze było, no troszkę później, ale było Studio Rytm. I tam rzeczywiście była lista przebojów, na której co tydzień się znajdowały nowe utwory. To aż nieprawdopodobne, że tyle utworów, tyle kompozycji i wszystkie stawały się przebojami. Tak, ja, ja pamiętam to doskonale i, i no bo miałam to szczęście, że się znajdowałam wielokrotnie właśnie na tych, na tych listach.
No tak, ale występowałaś jeszcze w zespole Tony z Ryszardem Poznakowskim, w Drumlersach, w Tarpanach i oczywiście grupa A B C Andrzeja Nebeskiego.
Tak, tak. Grupa A B C, no tak, po, początkowo to właśnie tak było tu Czerwono-Czarni, Tony, Tarpany, y, jeszcze był zespół Drumlersi, który ja byłam jako Sonia Sulin.
No to wymienimy. A tak, tak, to...
Tak, miałam pod pseudonimem. A potem trafiłam do zespołu A B C, w którym to grali muzycy w dużej mierze ci, którzy grali w Drumlersach. Właśnie Andrzej Mikołajczak, Aleksander Michalski. I to był, niedługo właściwie z nimi występowałam, bo tak na...
Ale wtedy to była fabryka przebojów, napisz proszę.
Tak, tak, napisz proszę za mną, nie oglądaj się, gdzie jest wczorajszy dzień, Barwy ziemi, y, ktoś, no dużo, dużo, dużo było, Sopockie Molo.
Sopockie Molo. Bardzo lubiłem tę piosenkę.
Tak, tak.
<laughs> Ale to jakbyś określiła wtedy y, styl, w którym śpiewałaś, bo dookoła był rock and roll, natomiast te piosenki, które ty śpiewałaś, nie były takim czystym rock and rollem, były raczej to melodyjne utwory.
Ja, ja się wtedy fascynowałam muzyką rzeczywiście amerykańską Bo w Polsce to tak było, prawda, że jeszcze mało mieliśmy takich propozycji nowoczesnych bardzo. Słuchałam soulu, słuchałam jazzowej muzyki swingowej bardziej nawet, Ella Fitzgerald, Aretha Franklin, Diana Ross, Supreme, Stevie Wondera, jakiejś takiej muzyki.
No wtedy jeszcze Louis Armstrong też <laughs> śpiewał.
Louis Armstrong oczywiście, że tak, tak. Także to była muzyka, na której ja się wychowywałam. A zespół A B C był chyba tym pierwszym zespołem o takim już ukierunkowaniu właśnie tej takiej bardzo wchodzącej na nasz rynek też muzyki, ciemnoskórych najczęściej. Ale ile? Półtora roku pracowałam do dwóch lat, nie dłużej, a piosenek cała masa.
No w siedemdziesiątym drugim roku zaczęłaś solową karierę.
Tak.
No to zaowocowało tym, że wielokrotnie byłaś piosenkarką roku, miałaś wiele przebojów, miałaś też, no
No tak, nawet piosenkarką roku byłam, pamiętam taki właśnie rok, gdzie był Czesław Niemen jako mężczyzna, a ja byłam jako, jako kobieta i to, to było dla mnie taką nobilitacją, bo go oczywiście uwielbiałam i ceniłam, szanowałam bardzo jako artystę. Także to miłe rzeczy. Chociaż ja myślę, że w tamtych czasach myśmy chyba, ja nie wiem, nie, nie rywalizowali. Nie zastanawialiśmy się nad tym, nad tym, czy jesteśmy tak popularni, czy jesteśmy w radiu. Pamiętam, jak do radia przychodziłam, pukałam, mówiłam, dzień dobry, nazywam się Halina Frąckowiak. I w końcu do mnie mówili, Halinka, przestań się wygłupiać. Ja się nie wygłupiałam. Rzeczywiście, no nie...
rzeczywiście tak się nazywała.
Tak się rzeczywiście <laughs> nazywałam. Tak. Tak.
Cafe Piosenka, Cafe Piosenka.
Zejdę polnym makiem, byś mnie znalazł w złotym łanie. Aha. Zlecę w niebo ptakiem, byś mnie dostrzegł w chmurze białej. No, oh, oh, w środku lata więdną maki. Opuszczają gniazda ptaki, lecz zapomnij, że nawet najczerwieńszy więdną maki. Duszę się zamienię, byś ugasił swe pragnienie. Aha. Ogniem rozpłomienie, byś się ogrzać mógł jesienią. No, oh, oh, pewna w słońcu Wyschnie strumień. Rano z ognia popiół tylko, lecz zapomnij, że zawsze rano z ognia popiół tylko. Rozsypie kosze gwiazd lipcową noc. W złotym głosie znajdę cię, nim przyjdzie dzień. Rozsypie kosze gwiazd lipcową noc. W złotym głosie znajdę cię, nim przyjdzie dzień. W podróż cię zabiorę za siódmy uśmiech, siódmą łzę. Aha. W podróż cię zabiorę, gdzie piołun słodki, słodki miód. No, oh, oh, pola słońcem malowane, gdzie dzień i noc, łoże i stół, lecz zapomnij, że nawet najczerwieńsze więdną maki. Maki, uuu, maki, maki, uuu, maki, uuu, yeah. Mm-hmm. Maki.
Cafe Piosenka. Mnie to zawsze imponowało, że ty, tak jak obserwowałem, bo no, od lat te piosenki z nami bardzo je lubię, że się zawsze rozwijałaś, że to było zawsze takie pójście do przodu. Przecież wydałaś właśnie teraz, tu mam taką reedycję, płytę Gejra z S B B.
Tak, bo to było właśnie krótko już po... Jeszcze miałam koncert, to była Muzykorama, w której brał udział Czesław Niemen z grupą Niemen. I pamiętam, że zapytałam Józka, ja śpiewałam z zespołem A B C i to też był koniec naszej właściwie pracy już. Zapytałam Józka, czy nie zechciałby napisać dla mnie jakąś piosenkę.
I on powiedział, tak, oczywiście, że tak. Poprosił Juliana Mateja i Julek mi powiedział później, że Józek powiedział do niego, dobrze, dobrze, S B B tak, za chwilę, ale teraz musimy nagrać i napisać piosenki dla tej dziewczyny. I, i, i tak powstało najpierw Brzegi Łagodne, potem kolejny pieśń Gejry, Jesteś spóźnionym deszczem i tak dalej, i tak dalej. I to, co jest w Zejdę polnym, w Zejdę polnym makiem,
I Wzejdę polnym makiem. Piękna piosenka. No to tutaj mamy reedycję taką najnowszą tej, tej płyty.
tak. Znaczy w ubiegłym roku wyszło to na C D właśnie, ta płyta. Bardzo się ucieszyłam z tego powodu, bo ona, ona była jakoś tak, przeszła troszkę, nie aż tak za, zauważona, jak zasługiwała na to.
No tak to bywa.
Tak to bywa. Natomiast to jest wspaniałe, bo w tym roku właśnie, teraz niedawno, y, y, taką limitowaną wersję wypuszczono. Y, tej samej płyty oczywiście, ja może wyjmę ją w ogóle, bo to jest okładka. To jest wnętrze, to był taki plakat, ale ona jest w kolorze pomarańczowym. I uważam, że to jest po prostu fantastyczny pomysł, jest śliczna i bardzo mnie cieszy ta płyta, że jest.
W kolorze pomarańczowym w takim kiedyś były pocztówki. <laughs> Nie wiem, czy, czy pamiętasz te pocztówki? One właśnie takie miały między, mniej więcej takie kolory łapały.
No tak. Tak, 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 tak.
<laughs> No, no ale rzeczywiście wydanie bardzo ładne, robi wrażenie.
Chciałabym tylko jeszcze zwrócić uwagę na to, że płyta Gejra jest w całości świetna oczywiście, co jest zasługą Józka Skrzeka, który napisał muzykę i zespół, który towarzyszył, czyli Jerzy Piotrowski, Antymos Apostolis, tworzący grupę od tego momentu S B B, ale tam były świetne teksty napisane przez Juliana Mateja. I po prostu ja już to powiedziałam kiedyś, że tak jak Julian czuł duszę kobiety, to chyba nie spotkałam u autorów. Tak.
Ale to może jeszcze znajdę takiego jednego autora, który też e, czuł duszę kobiety, Janusz Kondratowicz.
No tak, tak, tak.
Napisał dla ciebie wiele przebojów. Ja, on mi też kiedyś bardzo pomógł nam na początku osiemdziesiątych lat. I chciałem się zapytać, jak to się ta współpraca z Januszem układała?
Z Januszem spotkałam się wiele lat wcześniej, nim zaczęłam z nim pracować. Bo akurat byłam na takim zjeździe czerwono-czarnych, gdzie Andrzej, gdzie Janusz <laughs> pisał teksty dla, dla zespołu, dla Kasi Sobczyk, dla, dla, dla wykonawców.
Janusz. No dla Czerwonych Gitar.
Tak, natomiast ja się zetknęłam z nim tak naprawdę, gdzie zaczął pisać dla mnie piosenki, chyba od piosenki Idę dalej. To był siedemdziesiąty pierwszy chyba rok. I potem już, no, po katastrofie lotniczej, w której Ania zginęła, Jantar.
Właśnie chciałem do tego dojść, bo takim znaczącym utworem, zresztą kompozytorem był Jarosław Kukulski, to było Anna tu już nie mieszka.
Tak. Jarek Kukulski. Anna już tu nie mieszka. To była pierwsza piosenka, którą zaśpiewałam Jarka, razem oczywiście z Januszem Kondratowiczem.
Potem Janusz pisał również teksty i do Wojciecha Trzcińskiego, i do Marka Stefankiewicza, dla mnie tych piosenek, które ja śpiewałam. Janusz z kolei, miałam takie wrażenie, też mówiłam, że on pisze mój życiorys. On po prostu w każdej piosence zawierał jakąś część mojego życia. I to, to było fantastyczne, bo ja wtedy śpiewałam, wiedziałam, o kim śpiewam.
A zrobiłaś też dużo dla upamiętnienia pamięci Anny Jantar. To byłaś pomysłodawczynią tego, żeby laureat debiutów w Opolu właśnie dostawał nagrodę imienia Anny Jantar.
Tak, tak, tak. No to właśnie było już po, po Ani tej śmierci, gdy zginęła. I tak bardzo chciałam upamiętnić. Zresztą wszyscy ją pamiętają. Bez tego też by była, żyła w pamięci ludzi, którzy ją kochają cały czas i słuchają tej muzyki. Ania rzeczywiście, takie mam czasami wrażenie, jakbym ją coraz bardziej poznawała muzycznie.
No to ciekawe.
Bo, bo wtedy tak so, śpiewaliśmy wszyscy tak, piosenka za piosenką, każda była przebojem, wszystko było świetne. A bardzo często teraz dopiero zauważam te piosenki, które były przy końcu jej drogi i, i takie wskazywały na jej właśnie wrażliwość, osobowość, na, na to, jaka była.
Śpiewasz dzisiaj w naszym programie piękną piosenkę W Krakowie pada deszcz.
Tak, muzykę napisał Zbigniew Wodecki, kiedy go poprosiłam właśnie, żeby na płytę dla mnie napisał. Nie doczekał się nagrania, natomiast gdy Zbyszek odszedł, poprosiłam Jacka Cygana, żeby napisał słowa i napisał bardzo piękne słowa, które właśnie tytuł piosenki jest W Krakowie pada deszcz. Ja ją wydałam, tę piosenkę, w drugą rocznicę śmierci Zbyszka.
Wydałaś w sumie, tak jak liczą, około dwudziestu albumów. To, to jest jednak ogromny dorobek i te piosenki wszystkie są wspaniałe i cieszę się, że mogliśmy porozmawiać.
Hmm. Hmm. Hmm.
Moim gościem była Halina Frąckowiak.
Miło, dziękuję bardzo.
Cafe Piosenka, Cafe Piosenka.
W Krakowie pada deszcz, to tylko krople łez zrywają się od tak niemądre, jakby chciały biec. Tłumaczę im, że ty, że tego nie chciałbyś, że tak lubiłeś śmiech, ironię, nie znosiłeś łez. Proszę, wybacz mi, Ten mój słabości dzień, tyle wspólnych nut, przyjaźni, słów i scen. Proszę wybacz mi, że wciąż mi się śni tamten chłopak ze skrzypcami. Pada deszcz, krople łez. Nie, to nic, czy wiesz, słyszałam dziś My Way. Czy tam jest cień? Czy cicho jest? Że to nie na zawsze, trochę wierzyć chcę. Proszę wybacz mi ten mój słabości dzień, tyle wspólnych nut, przyjaźni, słów i scen. Proszę wybacz mi, że tak mi się śni tamten chłopak ze skrzypcami. Proszę wybacz mi, że wciąż mi się śni tamten chłopak ze skrzypcami.
Cafe Piosenka, Cafe Piosenka.
Halina Frąckowiak to prawdziwa fabryka przebojów.
A poza tym potrafiła na estradzie robić wrażenie, jak wyszła kiedyś w Opolu w takiej króciutkiej spódniczce.
Oczywiście.
Wyobraź sobie, w takiej górze też niezbyt tam specjalnie tutaj zabudowanej i to wszystko zrobione ze złotego metalu.
No staram się. Uuu.
Wszyscy tak dokładnie zrobili.
Ale to musiało wyglądać. Ja bym chciał mieć taki z metalu kostium, to do naszego programu tak wychodzi.
Nie, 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 to, nie, to, to może do jakiegoś innego programu.
Nie? Nie? Pełna zgoda.
Siadaliśmy z gitarami na ganku, żeby grać, żeby śpiewać ballady. Nie dla forsy, nie dla sławy, dla tej jednej dobrej sprawy, żeby nas usłyszały Bieszczady. Cafe Piosenka, Cafe Piosenka.